Do kolejnej rozmowy zawieszamy. Bardzo Ci dziękuję. Edwin Bendyk, prezes zarządu Fundacji Stefana Batorego, dziennikarz tygodnika Polityka, współautor podcastu Rozumieć Ukrainę, był Państwa gościem. Czas na informacje.
Światopodgląd.
Język polityki to zazwyczaj slogany, czcze obietnice, komunały, uszczypliwości, kalumnie, a czasem jawne kpiny z wyborców, z podatników, z obywateli. Spróbujmy z tego wycisnąć esencję. Prawda jest ważna. Proszę Państwa, żarty na bok.
A teraz na poważnie. Program Mikołaja Lizuta. Od poniedziałku do piątku po 12.
Zapraszam, Mikołaj Lizut.
Reklama.
Sprawdzaj biedronkowe oszczędności codziennie. Do soboty. Wszystkie produkty Culineo. 2 + 1 gratis. Do tego super promocje na produkty do higieny jamy ustnej. Na przykład wszystkie produkty Colgate. Drugi tańszy produkt 70% taniej. Tak, aż 70% taniej. A trzywarstwowy papier toaletowy Queen 32 rolki Megapaka tylko 24,99 za opakowanie. Tak, teraz jedynie 24,99 za opakowanie. I to dobre powody, by iść do Biedronki.
Najlepsze promocje rowerowe tylko w Ski Team. Rowery Cube taniej nawet o 50%. Tak, tak, nawet 50%. Górskie, miejskie, szosowe oraz elektryczne rowery hybrydowe. Mamy rowery dla każdego. Dodatkowo możesz rozłożyć płatność na raty RRSO 0% lub skorzystać z 50 rat bez odsetek. Odwiedź nasze sklepy lub kupuj na skiteam.pl i rowerycube.pl.
Co to będzie? Podcast Gazeta.pl o polityce i świecie. Jasno, konkretnie, na luzie. Marta Nowak i Miłosz Wiatrowski-Bujacz zapraszają co czwartek po 20. Słuchaj i oglądaj na gazeta.pl, YouTubie, Spotify i Apple Podcasts.
Uwięzieni w tropikalnym raju. 12 polskich gwiazd konfrontuje się To jest obrzydliwe.
O Boże!
Z niezliczonymi wyzwaniami. W nowym serialu Good Luck Guys. Oglądaj teraz tylko na Prime Video.
Poznaj mega sposoby na oszczędności w Rossmannie. Między innymi krem koloryzujący L'Oreal. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 39,99. A teraz tylko 23,99. Mega Ci się opłaca w Rossmannie.
Szukasz idealnej przestrzeni na świąteczny event dla Twojej firmy? Zapraszamy do wyjątkowej przestrzeni Event Hallu w Warszawie. Zorganizuj niezapomniane spotkanie świąteczne w sercu fabryki Norblina. Event Hall. Najnowsza technika, pełna obsługa cateringowa i wyjątkowe wnętrze. Skontaktuj się z nami. www.eventfn.pl.
Widzieliście ostatnio coś dobrego? Prime Video zapewnia ekscytującą rozrywkę. Przekonaj się, kto się śmieje ostatni w nowym sezonie LOL w usłudze Amazon Prime.
Kibel nie działa, nie działa prysznic.
Zobacz wszystkie sezony współczesnego westernu Yellowstone w subskrypcji Sky Showtime.
I love Montana. This is my home.
Na co masz ochotę? Znajdziesz to u nas. Prime Video. Wymagana subskrypcja Amazon Prime oraz subskrypcja Sky Showtime. Usługa dla osób pełnoletnich. Obowiązuje regulamin.
Reklama.
Radio TOK FM. Pierwsze radio informacyjne.
Czwartek, 3 października. Minęła 16.
Informacje TOK FM. Marita Wiśniewska.
Zwycięstwo Ukrainy to dla nas priorytet, mówi nowy sekretarz generalny NATO.